Estetyki Marcoń! dziewięćdziesiąt dziewięć kilogramów dziewięćset gramów.
Za dużo, za dużo, ja tyle nie ważę.
Natan na gorąco, no tutaj atak z każdej strony. Zaatakował cię Tomek Olejnik.
Było duszenie, osobnik leżał na ziemi. Kolejna wygrana, dziękuję. Bardzo proszę, aby Prime M M A dał mi tysiąc złotych za nowe okulary, bo mnie nie stać. Żartuję.
Za takie stówka.
Nie, dwieście przynajmniej. Okej.
Natan, powiedz mi, czy ty w ogóle czujesz tutaj się bezpieczny, bo mam wrażenie, że z każdego rogu może ktoś się dzisiaj zaatakować. No tu ochrona czuwa.
Nie no. Nie no, jest tak średnio, ale daję radę.
Masz jutro zakontraktowany pojedynek albo z Jasiem Kapelą, albo z Bagietą, więc pytanie, z kim ty chciałbyś się jutro zmierzyć?
Ej, mam ogólnie pytanie, jakby tak statystycznie, nie? Wziąć, ile osób na metr kwadratowy nie ma zębów, to bym powiedział, że z pięć przynajmniej, nie?
Okej, powiedz mi, jak możesz zapewnić widzów w jutrzejsz... do jutrzejszego pojedynku. No i mamy, mamy komplet, jest i Bagieta.
Przedsmak tego, co być może wydarzy się jutro, no bo nie widzimy, nie wiemy, z kim Natan zmierzy się jutro w klatce.
Podejdź, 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 podejdź. Będzie mocniej. Chodź, chodź. Chodź, chodź. Ale to jest teraz walka, kurwa? To jest ulica teraz, kurwa. Nie ma walki teraz w klatce. Ty podjedziesz na ulicę teraz. Jestem, kurwa, gitem. Ja to decyduję. Git. Ja jestem git. Ja jestem dzisiaj gangsterem. Dziękuję.
No to dziękujemy. Już jutro miejmy nadzieję, że zobaczymy Natana w klatce, a czy z Bagietą, czy z Jasiem Kapelą, no to zobaczymy.